Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj kolejna nowość od marki XBLITZ. Tym razem jest to wideorejestrator samochodowy, kamera samochodowa V4 Professional. Zestaw, jak pewno zauważyliście, wyposażony w dwie kamery, kamerę przednią frontową oraz kamerę tylną. Rozdzielczość kamery frontowej to 2,5K, czyli 1440p przy 30 klatkach na sekundę. Natomiast kamera tylna jest to kamera Full HD, nagrywająca również w 30 klatkach na sekundę. Atutem tej kamery frontowej z pewnością jest szeroki kąt widzenia 170 stopni. Kamera tylna ma kąt widzenia 120 stopni. Szukając kamery samochodowej, oczywiście warto zwrócić uwagę na takie cechy jak obecność G-sensora, obecność trybu parkingowego, wykrywania ruchu, czy też nagrywania w pętli. I wszystkie te cechy oczywiście model V4 posiada. O parametrach technicznych powiemy sobie jeszcze w dalszej części naszej recenzji, natomiast teraz chciałbym, żebyśmy się zapoznali z zawartością tego zestawu, zobaczyli, jak ten wideorejestrator został wykonany, no i też zapoznali się z jego obsługą i funkcjami. A tak wygląda już cała zawartość zestawu po wypakowaniu z pudełka, czyli mamy tutaj naszą kamerę wraz z uchwytem. Jest też przewód zasilający do kamery. Kamera tylna, tutaj również z długim przewodem, który będziemy musieli oczywiście przeprowadzić przez całą długość samochodu aż do kamery. Zaraz Wam to dokładnie wszystko pokażę. No i są też elementy montażowe, zapasowe do montażu tego zestawu. Uzupełnieniem oczywiście instrukcja obsługi, dodatkowa folia 3M, jakieś tutaj materiały reklamowe i folia elektrostatyczna wraz z naklejką, którą możemy nakleić na szybę i dopiero do tej folii przykleić sobie wideorejestrator. Ja zazwyczaj właśnie z takiej opcji korzystam, natomiast no, nie jest to wymagane, możecie przykleić kamerę bezpośrednio do szyby. No i teraz zobaczmy sobie, jak ta kamera została wykonana, jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, kamera składa się z dwóch części, czyli mamy nasz uchwyt montażowy i do tego uchwytu, jak widzieliście, wsuwamy sobie kamerę. Montaż, tak jak wspominałem, za pomocą taśmy 3M przyklejamy do szyby bezpośrednio lub właśnie za pomocą tej folii elektrostatycznej. No i też do tego uchwytu, jak widzicie, podłączamy sobie zasilanie, czyli tutaj nasz zasilacz samochodowy. Zauważcie, że mamy tutaj już złącze USB typu C, czyli jest to bardzo już wygodne, praktyczne rozwiązanie. W tym miejscu obok mamy złącze AV do podłączenia tylnej kamery. Tutaj musimy oczywiście też doprowadzić ten przewód do tego uchwytu, podłączyć sobie tylną kamerę i wówczas możemy korzystać już z obu kamer podczas nagrywania, rejestracji obrazu. Uchwyt oczywiście jest, jak widzicie, regulowany. Możemy tutaj zmieniać kąt położenia naszej kamery. Wewnątrz mamy tutaj pin USB typu C i teraz po prostu tą kamerę, w której znajduje się złącze USB-C, Wpinamy właśnie w ten uchwyt, w ten pin i w ten sposób sobie ją montujemy w samochodzie. Więc jeżeli potrzebujemy zabrać kamerę, to po prostu wysuwamy samą kamerę z uchwytu, zabieramy ze sobą, a uchwyt zostaje nam na stałe. Tak więc rozwiązanie jak najbardziej praktyczne. Teraz jeżeli chodzi o samą kamerę, no to na froncie, jak widzicie, jest tutaj obiektyw kamery, tu wszędzie mamy jeszcze folie ochronne. Następnie po mojej teraz lewej stronie mamy przyciski sterujące do obsługi, do zarządzania tą kamerą, tym wideorejestratorem. Prawa strona, no to oczywiście jest złącze to USB-C, które już widzieliście. Następnie w tym miejscu mamy czytnik kart microSD, dużo otworów, jeżeli chodzi o wentylację, wbudowany też mikrofon, głośnik. I teraz na froncie, zobaczcie, tutaj mamy wyświetlacz. Wyświetlacz o przekątnej 1,5 cala, czyli niezbyt duży, natomiast pozwalający na przeglądanie materiałów wideo, zdjęć, no i przede wszystkim na łatwą obsługę samego wideorejestratora. Jak widzicie, urządzenie bardzo małe, zgrabne, nie zajmuje nam zbyt dużo miejsca na szybie samochodowej, to jest na pewno atut. No i jeszcze to, o czym Wam nie wspomniałem wcześniej, wideorejestrator jest wyposażony w łączność Wi-Fi, czyli możemy zarządzać nim również z pozycji aplikacji mobilnej. Możemy też przeglądać zdjęcia, filmy z pozycji telefonu bez konieczności demontażu wideorejestratora, demontażu karty microSD. I to jest też duży atut, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Tyle odnośnie samego wideorejestratora. Teraz zobaczmy sobie jeszcze szybko te pozostałe akcesoria. Zasilacz przystosowany do współpracy z instalacją 12, jak też 24 V. Na wyjściu 5 V 2000 mA. Jeżeli chodzi o kamerę tylną, to zobaczcie, tak ona wygląda. To jest dość klasyczne rozwiązanie. Możemy to przykręcić do na przykład tablicy rejestracyjnej. W zestawie mamy tutaj oczywiście już wkręty lub też po prostu przykleić na tej taśmie 3M, która jest tutaj w zestawie. Dodatkowa taśma też jest, jak widzieliście już wcześniej, więc w razie konieczności wymiany tej taśmy nie musicie jej dodatkowo szukać. Sama kamerka mała, zgrabna, oczywiście wodoodporna, więc możemy ją zamontować na zewnątrz samochodu. No i przewód, jeżeli chodzi o jego długość, to sprawdzimy sobie to jeszcze w specyfikacji technicznej, ale jak widać bardzo długi. Myślę, że bez problemu w każdym samochodzie będziecie mogli go bez problemu przeprowadzić. Ok, jak widzicie, ja mam już kartę zamontowaną wewnątrz tego wideorejestratora, więc teraz sobie zasymulujemy przekręcenie stacyjki, czyli podanie zasilania do urządzenia. Zobaczcie, przekręcamy stacyjkę, Wideorejestrator praktycznie od razu nam się uruchamia i od razu następuje rejestrowanie obrazu przed samochodem. Tak więc bardzo szybki start tego wideorejestratora to na pewno na plus. Przechodzimy przyciskiem M do menu tego wideorejestratora. No i teraz jak widzicie, do wyboru jest rozdzielczość. I tutaj zobaczcie, ciekawostka pierwsza, ponieważ mamy możliwość ustawienia rozdzielczości 4K przy 25 klatkach na sekundę. A jak wiecie, na tej opakowaniu wideorejestratora i specyfikacji technicznej mamy podane, że jest to kamera 2,5K. Tak więc jak widzicie, można ustawić większą rozdzielczość, tak jak teraz, 4K 25 klatek na sekundę i obraz tam się rejestruje, nagrywa. Ok, wracamy do naszego menu. No i tutaj oczywiście możemy wybrać tą rozdzielczość zalecaną, czyli 2,5K przy 30 klatkach na sekundę, lub też możemy obniżyć rozdzielczość do Full HD przy 30 klatkach na sekundę dla kamery frontowej. Następna opcja, nagrywanie w pętli i do wyboru jest tutaj długość klipów 1 minuta, 3 lub też 5 minut, więc w zależności od tego, jaką dużą kartę microSD macie, to taką opcję możecie sobie ustawić. Tryb WDR do optymalizacji jasności nagrań, jak widzicie, on jest domyślnie włączony, natomiast jeżeli byście nie chcieli go używać, no to też jest opcja jego wyłączenia. Detekcja ruchu. Możemy oczywiście włączyć detekcję, żeby kamera, jeżeli wykryje ruch przed samochodem, to uruchamiała nam nagrywanie materiału wideo, ale pamiętajcie, że musimy mieć wtedy dość dużą kartę microSD, szczególnie jeżeli samochód będzie stał w miejscu, gdzie jest jakieś duże natężenie ruchu, więc lepiej to się sprawdza na przykład gdzieś na parkingach, gdzieś wieczorem, kiedy tego ruchu nie ma, a chcemy po prostu wiedzieć, że jakaś sytuacja miała miejsce, że ktoś się zbliżał do naszego samochodu i wówczas mamy zarejestrowane nagranie. Tutaj trzeba pamiętać jeszcze, że podobnie jak w przypadku trybu parkingowego, żeby nam działała ta detekcja ruchu przy wyłączonym zapłonie, przy zgaszonym silniku samochodowym, to musimy zapewnić takiemu wideorejestratorowi ciągłe zasilanie, więc albo z akumulatora samochodowego, albo z jakiegoś innego źródła zasilania, ponieważ tutaj mamy tylko wbudowany kondensator, który pozwala na kilka minut pracy bez zasilania tej kamery. Nagrywanie dźwięku, tutaj klasycznie możemy nagrywać materiały wideo z dźwiękiem lub też bez. Znacznik daty na nagraniach również możemy włączyć, wyłączyć. Zarządzanie G-sensorem i tutaj klasycznie mamy poziom niski, średni oraz poziom wysoki lub możemy wyłączyć G-sensor. Ja zazwyczaj tutaj ustawiam sobie poziom niski, ponieważ przy każdych nierównościach na drodze ta kamera nam uruchamia G-sensor w trybie tym wysokim. No i to powoduje, że mamy dużo nagrań zabezpieczonych, które nam się nie nadpisują i które zajmują nam dużo miejsca na karcie microSD.
Ochrona parkingowa. Tu jest tak samo jak w przypadku wykrywania ruchu. To znowu tryb parkingowy, ochrona ruchu działa w ten sposób, że jeżeli będzie jakieś uderzenie w nasz samochód na parkingu, no to uruchomi nam się to nagrywanie przez kilka sekund właśnie z tej kamery głównej, kamery tylnej. Natomiast znowu pamiętajcie, że żeby te funkcje działały, to musimy zapewnić stałe zasilanie dla wideorejestratora. Odbicie lustrzane dla kamery tylnej. Jeżeli zamontujecie ją na przykład odwrotnie taką kamerę tylną, to możecie ten obraz sobie tutaj odwrócić w tym odbiciu lustrzanym i wówczas będzie wyświetlany prawidłowo. Czas ochrony parkowania i tutaj możemy sobie ustawić 6 godzin, 12 lub też 24 godziny na dobę tryb ochrony, ale znowu pamiętajcie o tym stałym zasilaniu, które musicie zapewnić dla takiej kamery. Teraz druga kategoria, czyli konfiguracja i w tej zakładce możemy sobie ustawić datę i godzinę. Zapis ekranu, czyli jak długo nam wyświetlacz ma pokazywać obraz na przykład z przedniej kamery. I tutaj do wyboru jest opcja wyłączona, czyli cały czas obraz będzie nam się wyświetlał, ale możemy akurat ustawić, żeby po minucie, po 3 czy też po 5 minutach nam się wyświetlacz wygaszał i żebyśmy mieli tylko sam zegarek na tym wyświetlaczu. Co dalej? Sygnał dźwiękowy, czyli te piknięcia możemy włączyć, wyłączyć, zmiana języka oprogramowania tego wideorejestratora, częstotliwość pracy 50-60 Hz do wyboru, formatowanie karty microSD, ustawienia domyślne, czyli reset tego wideorejestratora, wersja oprogramowania, jeżeli Was by to interesowało, to jest takie na dzień dzisiejszy. Tutaj macie jeszcze przypomnienie o formatowaniu karty microSD. I znowu wracamy do daty i godziny, czyli tutaj w tej konfiguracji to by było tyle. Jeżeli podczas jazdy, podczas nagrywania chcielibyśmy zabezpieczyć ten materiał przed nadpisywaniem, to naciskamy krótko przycisk M, czyli menu i jak widzicie wówczas to nagranie zostanie zabezpieczone, umieszczone w odrębnym katalogu. Podobnie jak miałoby to miejsce w przypadku, gdyby na przykład zadziałał G-Sensor. Zresztą zobaczcie, zasymulujemy jakieś uderzenie i jak widzicie to nagranie również nam się teraz zapisało, zabezpieczyło, czyli ten G-Sensor rzeczywiście działa. Teraz jeżeli podczas nagrywania na przykład chcielibyście, żeby wyciszyć mikrofon tej kamerze, żeby nie nagrywała tutaj żadnych dźwięków, to przycisk tutaj ten strzałka w górę, no i to nagranie zostanie wyciszone, mikrofon jest odłączony. Teraz, jeżeli nie nagrywamy materiału wideo, to dłuższe przytrzymanie przycisku menu, zobaczcie, przenosi nas do odtwarzacza materiałów wideo, czyli naszych nagrań. I tutaj możemy sobie takie nagrania zarejestrowane przeglądać. Możemy sobie też je odtwarzać, jak widzicie tutaj razem z dźwiękiem. I teraz zobaczcie, ja sobie tutaj ustawiłem, żeby po jednej minucie wyświetlacz przechodził nam w tryb czuwania z wyświetlaniem właśnie daty i godziny. I tak właśnie to będzie wyglądało również w waszym samochodzie, jeżeli sobie tą opcję wybierzecie. Oczywiście możecie też całkowicie wygasić wyświetlacz przyciskiem zasilania na obudowie wideorejestratora lub też możecie cały czas ustawić, żeby obraz z kamery wyświetlał Wam się na tym ekranie. A teraz zobaczmy, jak to wygląda w samym już uchwycie i z podłączoną kamerą cofania. I teraz zobaczcie, mamy tutaj obraz z kamery frontowej na naszym wyświetlaczu. Natomiast możemy bardzo łatwo przyciskiem tutaj tym strzałką w dół przejść do wyświetlania obrazu z kamery tylnej. Teraz widzicie obraz z kamery tylnej. Możemy sobie wyświetlić się obraz w ten sposób, że na głównym tutaj ekranie będziemy mieć obraz z kamery frontowej, w górnym mniejszym okienku obraz z kamery tylnej lub też na odwrót w głównym oknie mamy obraz z kamery tutaj tylnej, a w okienku tutaj mniejszym obraz z kamery frontowej. Więc tutaj dowolność, jak będzie Wam wygodniej, tak będziecie mogli sobie to oczywiście ustawić. Natomiast obraz rejestrowany jest z obu kamer jednocześnie. I teraz, skoro jesteśmy już przy tych dwóch kamerach podłączonych, to zobaczcie, jeżeli sobie wejdziemy teraz do ustawień i przejdziemy sobie do rozdzielczości obrazu, to możemy tylko ustawić, żeby przednia kamera nagrywała w 2,5K i tylna Full HD, lub też wybrać, żeby obie kamery nagrywały Full HD. Nie ma już możliwości ustawienia sobie rozdzielczości 4K, tak jak to ma miejsce przy zastosowaniu tylko tej kamery frontowej. Ok, tyle odnośnie funkcji tego wideorejestratora. Teraz jeszcze Wam pokażę aplikację mobilną, a następnie przejdziemy sobie już do nagrań. Pierwsze, co oczywiście musimy zrobić, to aktywować moduł Wi-Fi, czyli przytrzymujemy nieco dłużej tą strzałkę w dół. Wówczas aktywuje się moduł Wi-Fi. Mamy tutaj nazwę sieci rozsyłanej i hasło do tej sieci. Ono domyślnie jest od 1 do 8. Następnie pobieramy sobie aplikację mobilną na nasz telefon, skanując sobie kod QR z pudełka. Aplikacja dostępna zarówno w Google Play, jak też App Store, więc tutaj nie będziecie mieć problemów, jeżeli chodzi o jej wyszukanie i zainstalowanie. Aplikacja nazywa się Dash Go. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście przejść do ustawień naszej sieci Wi-Fi w telefonie i wyszukać sieć rozsyłaną poprzez nasz wideorejestrator. Jest to sieć XBLITZ V4. Klikamy sobie, jak pamiętacie, od 1 do 8. Możemy tutaj podglądnąć to hasło. Klikamy połącz, uzyskiwanie połączenia. No i tak naprawdę to jest tyle. Teraz uruchamiamy aplikację Dash Go.
No i przechodzimy sobie do ustawień. Pliki urządzenia, pliki lokalne, ustawienia i kamera online. Przechodzimy do opcji online. No i jak widzicie, w tym momencie mamy obraz z naszej kamery bezpośrednio na tutaj telefonie. I co możemy sobie tutaj zobaczyć na tej aplikacji? Przede wszystkim tutaj mamy wszystkie nasze nagrania zarejestrowane przez kamerę. Każde takie nagranie możemy sobie pobrać na nasz telefon i następnie sobie go odtwarzać. Z tego co widzę, nie ma możliwości odtwarzania tutaj bezpośrednio w telefonie bez pobrania go na telefon z karty SD. Jeżeli byłyby jakieś zdjęcia, to też możemy tutaj je przeglądać. No i mamy też oddzielny katalog właśnie tych zablokowanych nagrań przez G-Sensor i również te nagrania możemy sobie bez problemu tutaj pobierać, a następnie już przeglądać na naszym telefonie. No i oczywiście z tej aplikacji możemy też wykonać zdjęcie, które zostanie zapisane na tej naszej liście. Możemy zatrzymać nagrywanie, wznowić nagrywanie. Zobaczmy, czy to zdjęcie nam się zapisało. Tak, jak widzicie, mam tutaj kilka zdjęć już teraz zapisanych. No i na tym głównym ekranie możemy też sobie przejść do ustawień aplikacji, do ustawień samej kamery. I jak widzicie, możemy sobie wybrać rozdzielczość nagrywania, możemy ustawić nagrywanie w pętli, możemy włączyć, wyłączyć detekcję ruchu, znacznik daty, zapis audio, możemy ustawić poziom czułości G-sensora, możemy włączyć tryb parkingowy, ten interwał nagrywania, częstotliwość zmienić sobie, podglądnąć wersję oprogramowania, sprawdzić sobie też dostępność tej miejsca na naszej karcie microSD. Możemy sformatować kartę i też przywrócić naszą kamerę do ustawień fabrycznych, więc tutaj macie to wszystko bardzo łatwo rozpisane w polskim języku, więc jeżeli nie chcecie klikać w samym wideorejestratorze, to możecie go ustawić właśnie bardzo szybko z pozycji aplikacji mobilnej. W aplikacji możemy też, jak widzicie, wyłączyć dźwięk, włączyć dźwięk nagrywania. No i teraz możecie sobie tutaj zmieniać widok z kamery, czyli kamera frontowa, następnie może być to kamera tutaj ta tylna. Możemy też sobie ustawić właśnie podział okna, gdzie widzimy obraz kamery frontowej i kamery tylnej w małym okienku i odwrócenie sytuacji kamera tylna i kamera frontowa w małym oknie. Tak więc jak widzicie, w bardzo prosty sposób możemy zarządzać naszym wideorejestratorem z pozycji właśnie aplikacji mobilnej. Tak więc myślę, że jest to też bardzo duże ułatwienie, jeżeli chodzi o zarządzanie, sterowanie tą kamerą. Ok, to teraz jeszcze kilka najważniejszych informacji technicznych i przechodzimy sobie już do nagrań zarejestrowanych za pomocą tej kamery. I tak, żeby nie przedłużać, bo o większości rzeczy Wam już powiedziałem, no to przede wszystkim informacja na temat procesora. Jest to NTK 96565, sensor GC4653, całkiem niezły sensor jak na wideorejestrator.
O kątach widzenia Wam już wspomniałem, czyli przedni obiektyw 170 stopni, tylny 120 stopni. Rozdzielczości już widzieliście, natomiast jeżeli chodzi o kodowanie, jest to kodek H264 i nagrania są zapisywane w formacie MP4. O tych funkcjach Wam już też wspomniałem, więc może jeszcze warto wspomnieć o obsłudze kart microSD, jak widzicie do 128 GB i pamiętajcie, żeby to były karty klasy 10 lub też wyższej. No i może jeszcze warto wspomnieć o samych wymiarach kamerki 118 na 45 na 53,5 mm, no i waga 95 gram. Będąc na stronie marki XBLITZ, jeszcze zobaczcie sobie cenę tej kamery. Na dzień dzisiejszy jest to 479 zł. Tak więc tyle odnośnie specyfikacji, budowy, wykonania funkcji wideorejestratora XBLITZ V4. Teraz zobaczcie sobie przykładowe nagrania zarejestrowane tą kamerką.
Ok, mieliście okazję zapoznać się z przykładowymi nagraniami zarejestrowanymi przez wideorejestrator XBLITZ V4 Professional. Pokazałem Wam nagrania rejestrowane w różnych warunkach, w warunkach dziennych, w warunkach nocnych, zarówno z przedniej, jak też tylnej kamery. Tak więc myślę, że już w pełni mogliście poznać możliwości tej kamerki, tego wideorejestratora. Jestem oczywiście ciekaw Waszych opinii, co Wy sądzicie na temat tego urządzenia, co sądzicie na temat jakości nagrań, działania samego wideorejestratora. Tak więc piszcie w komentarzach, dzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Ja oczywiście ze swojej strony dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i zapraszam do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale SmartTest. Cześć!